A gdzie zegarmistrz był kupę lat? Poprzednio właśnie mieli sklep, chyba też tutaj ten piekarz.
No to tu ten dom należał do Modrakowskich i to była też piekarz ten Modrakowski przed wojną. A potem po wojnie, nie wiem, czy jeszcze ktoś był, ale jakiś czas pieczywo, to znaczy pieczywo sprzedawali, a potem zegarmistrz był. I on do końca, aż dynastie wymarły tam.
A obok była księgarnia.
Tak.
A przed księgarnią co było?
A tam przed księgarnią tam był sklep spożywczy pana Walczaka. Pan Walczak to był szwagier pana Markiewicza, który zginął w obozie tu pod Nakłem, jak to się nazywa, w Potulicach, bo cała rodzina Kaźmierskich i Markiewiczów całą okupację siedzieli w Potulicach, a pana Markiewicza to byli szwagrowie, pan Walczak i pan Markiewicz.